Elo widzowie, dzisiaj typek gotuje part cztery.
No ładuje mi się czy nie?
Co to kurde jest za typek?
Jaki gdzie?
What the? Nieważne. Dzisiaj gotujemy. Ale chciałem wam powiedzieć, że mam nowy dom. Nowy dom mam aktualnie.
Ej, no fajny.
Bo tamten, tamten sprzedałem i sobie kupiłem taki nowy. Dzisiaj i mam większy.
A ja jestem nową postacią. A ja jestem nową postacią. Będę występował głównie w typowe, w typowe gierki lub w P V P, ale...
Nazywa się Endek.
Czekaj, jakim cudem ja zrobiłem buga gry, bugując grę? What the...
No i właśnie dzisiaj...
Pasażer na gapę! Uciekł na gapę! Że na gapę uciekł!
Dobra. O Boże, dobra. Widzowie, dzisiaj gotujemy zupkę chińską, bo dostałem komentarz pod typek gotuje part jeden, że
Ode mnie.
tak, żeby ugotować zupkę chińską.
O, a ja mam żywy motocykl.
Więc, więc Endek wchodzi do mnie i będziemy gotować zupkę chińską.
Okej, tylko na początku trzeba, trzeba jechać do sklepu po składniki.
Poczekaj, sprawdź.
Pojadę Bibi, bo będzie szybciej.
Dobra, tylko ci poczekaj.
Pojadę na moim żywym motocyklu Bibi.
Wait, poczekaj. Musimy sprawdzić, czy mamy jakieś... Dobra, mamy mleko, będzie nam potrzebne. Gofry. No i jakieś składniki. I pojedziemy my razem na Bibi. Dobra. Mam, mam nawet przy... Ej, poczekaj! Poczekaj.
To ja jadę do sklepu, a ty, a ty załatw rzeczy, czy które masz w sklepie, które już masz.
A... A, aktualnie, dobra, to ja je...
Wow.
Z...
Tak szybko jadę, że aż Bibi się zaczęła palić.
O kurde, to niedobrze. Dobra.
Że aż iskrzy Bibi Sopon. Tak iskrzy Bibi Sopon, że aż, że aż zostawiono ognisty ślad. Bo ja tak mam.
Dawaj, dawajcie lajka i suba.
A ja kiedyś byłem Stickmanem, a teraz jestem Endermanem, bo jakiś typek mnie wrzucił do Minecrafta.
Tak. Właśnie.
I teraz się podróżuję po różnych aplikacjach.
Dobra, teraz to wkładam se, wrzucam i mieszam. Pacaka bum, szakalakam pam, szalaka pa pa pam.
A ja jedę do sklepu, sklepu po składnik, po resztę składników. Yy, co było nam potrzebne?
Jest. Do zupki chińskiej na pewno będzie seler. A selera nie mamy.
O, widzę sklep.
Selera niestety nie mamy, więc...
Pacaka, bum, szakalaka,
Więc nar...
O, i mam włas... O, a moje item... A moje itemki to...
E- ej.
O, ubijaczka ubitych ubijaków i End snajperka, która tak naprawdę nie jest snajperką, ale nazywam ją snajperką.
Tak, chciałem wam powiedzieć, tylko jest jeden problem. Chodzi o to, że, że dlaczego mam oddalony telewizor od fotela? Nieważne, będę sobie tutaj się, siedzieć, lol. Nie, po co ja to robię? Nie tak chcę. Oglądamy se telewizor.
No gdzie ten seler? O moje do... O, Dori... o moje ulubione Doritos. Hej, jakie są składniki? Na pewno pizza.
Makaron potrzebny jest.
O, no, makaron. Czekaj. Tu nie ma składników.
Tutaj jest rząd składniki, bo tutaj jak szukałem masła, to tutaj...
O, tu są składniki.
O,
Czekaj, makaronu nie ma. Nie ma spaghetti. Ej, czekaj, sprawdzę w magazynie.
makaron jest napisane.
Ej, ty, tu jest napisane makaron, biorę.
Dobra, bierzemy. Idzie i poczekamy. Dawajcie lajka i suba i poczekamy na naszego entka. O, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Agent Bananana i, i Artur. Bo wtedy właśnie
Okej, dobra, mam pudełko z makaronem, selerem i jeszcze... I jeszcze...
i, pi
Ej, ty, tu jest Coca-Cola.
i piszcie.
I jeszcze, i jeszcze Coca-Colą, bo zup... I sosem sojowym, bo ja lubię z sosem sojowym.
No i właśnie dzięki za dwadzieścia subskrypcji.
Wow. Ty już masz dwadzieścia? A ja mam pięć. Ja mam pięć, czyli dosłownie cztery razy mniej. Hej, cztery to moja ulubiona liczba, lol.
Lola, moja to siedem, jedenaście. No i sto jeden, dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam wiele ulubionych liczb.
A ja, a ja cztery i szesnaście.
I jeszcze znam taką liczbę. dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sto cztery. Dobra, masz składniki?
O, i jeszcze R czterysta cztery, bo to R czterysta cztery. Tak, są w pudełku.
Chodźmy, chodźmy, da, chodźmy do domu.
Czekaj.
Rozpakujemy składniki, zmieszamy i będziemy mieli już gotowe. Podaj, podaj skrzynkę.
I pójdziesz do mnie. Albo pójdziemy, rozłożymy w domu. Chodźmy na górę. Bo na górze jest aktualnie moja kuchnia.
Możemy też gotować u mnie. Mam większą kuchnię i eliksiry. Mam eliksiry w domu.
A tak, bo zapomniałem sos pomidorowy, a wiadro z sosem pomidorowym już się zepsuł niedawno. Oż.
Proszę twoje pudełko.
Dobra, to chodźmy, chodźmy do twojego domu i to wszystko zmieszamy.
Okej. Okej, mam nawet moje eliksirki, mogą być przy... Mogą być przydatne do pokropienia. Cześć.
Wchodzę na górę. Czekaj, nie na górę.
Czekaj, gdzie się podziały moje... Ej, chcesz po... O, właśnie stawiam moje eliksiry.
Potrzeba. Masz eliksir taki, który yy, wtedy pojawia się...
Nie mam eliksiru keczupu, ale mam... Ale ostatnio, ale ostatnio miałam miksturę, do której składnikiem był keczup i mam jeszcze fiolkę.
O, to zmieszam wtedy. Dobra, mamy, rozłożyłem, teraz zmieszamy. Pacaka, bum, szakalakam, pam, szeroka, pa, pa, pam. No i już chyba, no i już chyba zupka chińska.
I mam... O, i mój pluton. Mam dużo plutonu. Nie wiem, po co mi ten pluton, ale mam.
Dobra, zupka chińska jest, jest pra... już jest prawie go... Patrz, zupka chińska jest już prawie gotowa. Trzeba ją tylko podgrzać. Podgrzewamy, podgrzewamy. Hmm. O, nie za bardzo się podgrzał. Może podgrzejemy na grillu. Bo ja podgrzejemy w tam na twoim grillu, bo mój dom aktualnie jakoś nie ma grilla.
Mam... Nie wiem dlaczego, ale...
I chciałem wam pokazać. I Artur ma właśnie swój pojazd Bibi.
Jest żyw. Jest żywa i to jest niezaprzeczalne.
Tak.
Tak właściwie przez błąd. Tak właściwie przez błąd autopilota, ale cały czas jest żywa.
No. No i co powiedziała?
Że jest żywa. I, i że się widać, i że się widać z widzami.
Ale jest, ale to jest super. Dobra, to, to włączamy grill.
I potrafi zamieniać się w też inne pojazdy.
Chodźmy podgrz- włączyć grill.
Popatrzcie, potrafi nawet zamienić się w takie coś.
Ej, dawaj, słuchaj to. Hej, trzeba podgrzać grill.
Nie wiem, utknąłem.
Chodź na górę.
Okej, tylko pokażę widzom, jak Bibi się przemieniła, właśnie wkłada.
Dobra, teraz, dobra widzowie, podgrzewamy. Okej. Endek mamy już gotowe, chodźmy do domu to spróbować.
Czekaj, tylko jeszcze włączę grilla. Bo, ja nie pod, bo nie był włączony grill, zapomniałeś?
A, ale ja podgrzałem gdzieś indziej. Dobra, te...
Jeszcze tylko wezmę swoją porcję pod
Okej. Dobra, obejrzymy telewizję. Czas najpierw sobie coś...
Brookhaven T V. Ciekawe, co leci w T V.
Przełączmy jakieś inne programy.
No, coś innego. Brookhaven T V.
Przełącz programy. Dobra, dobra, zjedzmy coś.
Eee, nie chcę pandy.
Niam, niam, niam. Ale możesz przełączać, wiesz? Masz takie strzały.
Tak, wiem. Ale szukam, ale szukam tego programu, w którym lecą kotki.
Niam, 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 niam.
Nie.
Dobra, zjadłem.
Szukam tego programu, w którym lecą kot-, kotki, a ja zjem swoją porcję.
Dobra.
No, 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 no.
Dobra, widzowie, teraz wracam do swojego, do domu, do mojego Sick Chase'a.
No, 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 no.
Zostawcie łapkę w górę, grę i soba.
O, sur-, u mój, u survival leci. Leci survival.
I pokażę wam jedną bonus. I właśnie to jest taki śmieszny bonus dla, dla takiej zabawy. Włączamy taniec siedem i patrzcie. Turururu.
Tyryryryryryry.
No i jak zginiemy? No i rozsypał się koń. Dzięki za oglądanie. Cześć!